Dzień dobry, witam wszystkich w wirtualnym świecie matematyki dla fanatyka. Dzisiaj chciałabym pokazać, jak można rozwiązywać proste równania kwadratowe bez użycia wyróżnika trójmiaru kwadratowego, czyli tak zwanej delty, którą poznacie dopiero w szkole średniej. Więc będzie to sposób na rozwiązanie prostych równań kwadratowych dla ucznia szkoły podstawowej. Zacznijmy sobie od prostego przykładu. X kwadrat równa się szesnaście. I zastanawiamy się, jaka liczba podniesiona do kwadratu daje nam szesnaście. Będzie to cztery. To będzie nasze pierwsze rozwiązanie. Ale również proszę pamiętać, że ujemne liczby podniesione do potęgi parzystej, czyli do potęgi drugiej, też nam dają liczby dodatnie. W związku z tym drugie rozwiązanie możliwe tutaj to będzie minus cztery, ponieważ zarówno cztery, jak i minus cztery podniesione do kwadratu daje nam ten sam wynik. I teraz w równaniach kwadratowych, czyli równaniach stopnia drugiego, bo tutaj mamy potęgę dwa, możemy mieć jedno rozwiązanie, zero rozwiązań lub dwa rozwiązania. Nie możemy mieć więcej. Maksymalna liczba rozwiązań jest tutaj właśnie zdeterminowana przez, przez tą liczbę w potędze, przez ten wykładnik potęgi. Spróbujmy sobie zrobić teraz kolejny przykład. Mamy, załóżmy, x kwadrat odjąć dwa równa się siedem. I teraz przerzućmy sobie tą minus dwójkę na drugą stronę równania, czyli do obu stron równania dodajemy sobie dwójkę i otrzymujemy x kwadrat równa się dziewięć. I znowu zastanawiamy się, jaka liczba podniesiona do kwadratu daje dziewiątkę. No będzie to oczywiście trójka, ale również, to będzie pierwsze rozwiązanie, ale również minus trójka, ponieważ minus trzy podniesione do kwadratu również daje dziewiątkę, więc mamy znowu tutaj dwa rozwiązania. Teraz spróbujmy sobie zrobić taki przykład. X kwadrat plus dwadzieścia pięć jest równe zero. I też byśmy chcieli przenieść sobie tę liczbę na drugą stronę równania. Żeby się jej stąd pozbyć, to musimy od obu stron równania odjąć dwadzieścia pięć. Czyli otrzymujemy x kwadrat po lewej, a po prawej stronie zero minus dwadzieścia pięć to minus dwadzieścia pięć. I teraz zastanawiamy się, jaka liczba rzeczywista podniesiona do kwadratu daje nam minus dwadzieścia pięć. Nie istnieje taka liczba rzeczywista, ponieważ każda liczba rzeczywista podniesiona do kwadratu zawsze da nam liczbę dodatnią. W związku z tym jest to równanie sprzeczne i możemy napisać, że brak rozwiązań, równanie sprzeczne, ewentualnie x należy do zbioru pustego. I to jest przykład, kiedy równanie stopnia drugiego nie ma w ogóle rozwiązań.
Przykładem równania kwadratowego, które ma tylko jedno rozwiązanie, może być na przykład x kwadrat dodać osiem równa się dziesięć minus dwa. Więc sobie rozwiązujemy x kwadrat dodać osiem równa się dziesięć minus dwa również osiem. Pozbywamy się tej ósemki. Z lewej strony od obu stron równania odejmujemy osiem. Po lewej stronie dostajemy x kwadrat, a po prawej osiem minus osiem, zero. I teraz jaka liczba podniesiona do kwadratu daje zero? No jest tylko jedna taka liczba, a mianowicie zero. Więc to jest przykład równania kwadratowego, w którym mamy jedno rozwiązanie. Tu nie mieliśmy w ogóle rozwiązań, a w poprzednich przykładach mieliśmy dwa możliwe rozwiązania. Teraz zróbmy sobie taki przykład, gdzie niekoniecznie będą wychodziły ładne liczby, ładne w sensie, że będą to koniecznie liczby wymierne. I załóżmy, mamy jedna trzecia x kwadrat równa się sześć. Pozbądźmy się może najpierw tej jednej trzeciej, więc obie strony równania musimy podzielić przez jedną trzecią, a skoro dzielimy przez jedną trzecią, to mnożymy przez odwrotność, czyli mnożymy przez trzy. I po lewej stronie nam się skróci ta trójeczka, zostanie tylko x kwadrat, a tutaj dostaniemy sześć razy trzy, czyli osiemnaście. I teraz zastanawiamy się, jaka liczba podniesiona do kwadratu daje nam osiemnaście. I znowu otrzymamy dwa wyniki. Będzie to wynik dodatni ujemny, tylko tym razem nie będzie to ładna liczba wymierna, która da się ładnie spierwiastkować, tylko dostaniemy wyniki niewymierne. Pierwsze rozwiązanie to będzie po prostu pierwiastek z osiemnastu, bo robimy zawsze działanie przeciwne przy rozwiązywaniu równania. Skoro tutaj mamy potęgowanie, to działaniem odwrotnym do potęgowania jest pierwiastkowanie. A drugim rozwiązaniem będzie minus pierwiastek z osiemnastu, czyli będzie to po prostu liczba przeciwna. I teraz da się również zauważyć, że liczbę osiemnaście da się rozłożyć na czynniki pierwsze i zapisać w postaci takiego iloczynu pod tym pierwiastkiem, że chociaż częściowo da się ładnie wypierwiastkować, więc sześć razy trzy nas nie za bardzo interesuje, bo z szóstki ani z trójki nie wyciągniemy pierwiastka, ale dziewięć razy dwa jak najbardziej. I teraz tą dziewiąteczkę sobie tutaj wyrzucamy przed pierwiastek i dostaniemy trzy pierwiastki z dwóch, a tu analogicznie dostaniemy ten sam wynik, tylko z przeciwnym znakiem, a zatem minus trzy pierwiastki z dwóch.
Kolejny przykład, załóżmy jedna siódma x kwadrat minus, załóżmy, nie wiem, pięć. Chciałam napisać, ale nie wyszło, dobra, tu jest pięć, równa się zero. I teraz możemy sobie na przykład od razu obie strony pomnożyć przez siedem, żeby pozbyć się tej siódemki z mianownika, bo zawsze przyjemniej jest, kiedy mamy współczynniki liczbowe całkowite, aniżeli takie właśnie ułamki. Więc tak, jedna siódma x kwadrat pomnożona przez siedem, to nam się siódemka skraca i zostaje po prostu x kwadrat. Odjąć pięć razy siedem, trzydzieści pięć, to się równa zero razy cokolwiek, prawda? Daje zero. Przenosimy sobie teraz te minus trzydzieści pięć na drugą stronę równania, więc robimy działanie przeciwne. Dodajemy do obu stron równania trzydzieści pięć i otrzymujemy x kwadrat równa się trzydzieści pięć. I ta sama historia, zastanawiamy się, jaka liczba podniesiona do kwadratu daje trzydzieści pięć. Pierwsze rozwiązanie to po prostu pierwiastek z trzydziestu pięciu. Bo żeby znaleźć tę liczbę, to robimy działanie odwrotne do potęgowania, czyli pierwiastkowanie. A drugie rozwiązanie to liczba do niej przeciwna, czyli minus pierwiastek z trzydziestu pięciu. I teraz trzydzieści pięć da się zapisać w postaci iloczynu jako siedem razy pięć, ale z żadnej z tych liczb nie da się już wyciągnąć pierwiastka, więc to już jest ostateczny wynik. Zostawiamy to w takiej formie niewymiernej, nie przybliżamy tej liczby, ponieważ jest to najbardziej precyzyjny wynik. Dziękuję bardzo.